Chciałbym.
Mówisz, że żona na dole, ale w sumie dobre pytanie to by było to kawalerskie. Dobra, przedstaw się do kamery, bo jest odpalona.
Siemanko, mam na imię Adrian, jesteśmy w Kostrzycy koło Karpacza, 100 metrów nad ziemią, szykujemy się właśnie do skoku. Jest zajebiście, polecam. Super.
Chodź, Adrian, do mnie troszeczkę bliżej. Okej, wystarczy.
Chciałem jeszcze jedno powiedzieć na temat widoków. No, widoki są tutaj przepiękne, warto dla tych widoków tutaj przyjechać.
I warto stąd skoczyć.
Spójrzcie sami. Troszeczkę się obrócę.
Tak, to ja byłem kamerą.
Jędrek, podpłaciłeś gościa, podpłaciłeś gościa.
No jest przepięknie, naprawdę.
No.
Jeśli się wahacie, polecam.
Dobra, Adrian, pytanie. Co ci to przypomina? Te górki. Dobrze się zastanów.
No masz żonę, to...
Cycki.
A, dobrze!
<laughs> Nie wiedziałem, czy mogę mówić, czy nie.
Mamy zwycięzcę!
Możesz, możesz.
<laughs>
Tak. Mamy po prostu obiekt, z którego widać
Nie, jest pięknie, jest pięknie.
Góry!
góry.
Dwie góry!
Słuchaj, będziemy skakali ze środka podestu, z tych zielonych stopek, co są tam namalowane, tak?
Mhm. Okej, okej.
Żeby skoczyć, musisz tam podest się prawidłowo ustawić.
Dobra.
Czyli sylwetka wyprostowana, stopy na szerokość bioder rozstawione, stajesz stabilnie, palce 2-3 cm za krawędź wystawione, tak?
Okej. Dobra.
Patrzysz przed siebie. Jak tak będziesz stał, zacznie się odliczanie.
Dobra.
Ready, set, go.
Będę chciał sam skoczyć. Dobra, oczywiście na twoją komendę.
Na komendę go sam skaczesz, tak?
Tak, tak, tak.
Jeżeli na go nie skoczysz sam, to i tak ci pomogę.
Dobra, nie ma problemu.
Ok?
Okej.
Dobra, świetnie. Rączki na tasiemki, piona.
Jeszcze raz.
Rączki na tasiemki. Od tego momentu cały czas trzymasz te tasiemki, tak? Po wyskoku pewnie będziesz chciał je puścić.
Dobra, dobra. Myślę, że tak. No zobaczymy jak.
To je puścisz, ale ich nie łapiesz. Ale dopóki jesteśmy u góry, to je trzymasz, ok?
Dobra, dobra.
Jakieś pytania?
Nie, nie mam pytań. Lecimy.
Mam cię.
Adriana, nie puszczaj.
Wiem, wiem, wiem. Tak tylko.
Rączki, rączki. Prawą, lewą rączkę w dół troszkę. Ok, i trzymasz. I podchodzimy.
Powiedz mi tylko stop.
Troszeczkę jeszcze.
Jeszcze?
Dobra, prawą nóżkę.
Tak.
Troszeczkę szerzej stań. Ok, i prawą stopę, dobrze. Ready, set, go!
Set, go! Wow! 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 Kurde, ale jazda! Lepsze od orgazmu, nie no. Teraz to przegiąłem trochę. Ale nie lepsze, ale jest super. <laughs> Uuu! Coś pięknego. Cześć, kochanie! Uuu. Ekstra, super. Jeszcze raz polecam, <laughs> naprawdę. Jeśli się wahacie, zróbcie to, emocje są naprawdę ekstra.
Chcesz ekstremalnie lądować? Stop, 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 stop.
Na puszkach.
Właśnie nie, bo widzisz, jesteś daleko od puszek.
<laughs>
Odwróć się w moim kierunku, łap linę.
Dobra, mam. Ale ekstra.
Już możesz puścić.
Okej, dzięki.
Jesteś na nogach.
Fajnie było.
Fajnie się bawimy?
Fajnie, fajnie.
Piąteczka.
Piona, trzeci mój skok i